Ponad 52 miliony złotych na wsparcie zatrudnienia otrzymały urzędy pracy w naszym województwie. Pieniądze z funduszy europejskich zostaną przeznaczone m.in. na staże, prace interwencyjne, szkolenia, dotacje na start i nowe zatrudnienia. Umowy przedstawicielom powiatowych urzędów pracy w Urzędzie Marszałkowskim wręczył marszałek Artur Kosicki i pełniący obowiązki dyrektora Wojewódzkiego Urzędu Pracy Hubert Ostapowicz.
Mam nadzieję, że te 52 miliony pomogą, żebyśmy utrzymali stan, bym powiedział, bezrobocia w niższym zakresie albo nawet jeszcze lepszym, że będziemy mogli stworzyć też nowe warunki i miejsca pracy dla młodych ludzi, tych, którzy dopiero co wchodzą na rynek. To jest dofinansowanie, z którego będziemy mogli zrealizować co najmniej ponad 1000 staży. To są środki na co najmniej pół tysiąca miejsc dla osób, które chcą się samozatrudnić. To jest bardzo istotne. Także no mam nadzieję, że te środki pokażą już w niedługiej przyszłości, że będziemy mogli faktycznie cieszyć się z tego, że te bezrobocie w naszym regionie się nie zwiększa.
W Podlaskiem zarejestrowanych jest 30 tysięcy bezrobotnych. Podstawowym założeniem funduszy na rzecz zatrudnienia i kształcenia osób dorosłych jest mobilizacja zawodowa osób bezrobotnych. Podlaskie PUP-y musiały opracować takie projekty, w których zaplanowały działania aktywizujące osoby poszukujące zatrudnienia, a w szczególności ludzi młodych.
To dzisiejsze wsparcie pozwoli na wsparcie około 2700 osób. Pan marszałek tutaj zauważył, i to jest bardzo ważne, co powiedział, że przewidujemy utworzenie ponad 500 nowych firm, czyli Powiatowe Urzędy Pracy udzielą ponad 500 dotacji na rozpoczęcie działalności gospodarczej. Jak ktoś szybko to policzy, to zauważy, że mniej więcej połowa tych środków z tych 52 milionów złotych zostanie przeznaczona na wsparcie przedsiębiorczości w województwie podlaskim. Trudno się rozwijać bez wsparcia przedsiębiorczości. Sukcesywnie od kilku lat zdecydowanie rośnie liczba podmiotów gospodarczych województwa podlaskiego. Najczęściej to są te bardzo małe podmioty, często działalności jednoosobowe, ale to nie oznacza, że trzeba się zatrzymać. Tych podmiotów powinno powstawać jak najwięcej, bo te podmioty tak naprawdę też tworzą miejsca pracy.
Z dotacji na rozpoczęcie działalności gospodarczej w powiecie sokólskim skorzystają 43 osoby. Doposażonych zostanie 30 stanowisk pracy, 70 osób będzie mogło skorzystać ze staży, 30 z prac interwencyjnych, a 10 z bonów na zasiedlenie. Powiatowy Urząd Pracy w Sokółce otrzymał na te działania ponad 4 miliony złotych. Z kolei w Suwałkach dotacje na rozpoczęcie działalności gospodarczej trafią do 30 osób. Z doposażenia do stanowisk pracy skorzysta 16 osób, a na staże może liczyć 45 mieszkańców tej części regionu. Bony na zasiedlenie przygotowano 20 osobom, prace interwencyjne to 15. Tu pula środków wyniosła przeszło 3 miliony 400 tysięcy złotych. Blisko 4 miliony złotych trafi do Łomży. Pieniądze zostaną zainwestowane do końca bieżącego roku.